Fasola biała karłowata to gatunek fasoli z charakterystyczną czerwono-wiśniową plamką. Początkowo odmiana ta była znana na terenach wschodnich, ale z biegiem czasu została rozpowszechniona w całej Polsce, stając się symbolem patriotyzmu i pragnienia niepodległości. A to wszystko za sprawą właśnie tej czerwono-wiśniowej plamki, przypominającej kształtem polskiego orła w koronie. W XIX wieku, gdy Polska była pod zaborami, fasola uznana była za symbol walki o narodową tożsamość, a jej uprawianie na terenach zaboru rosyjskiego było zakazane. Dlatego hodowano ją ukrytą między ziemniakami. Za złamanie zakazu hodowli fasoli, czy choćby za posiadanie jej ziaren, Polakom groziły kary, nawet zesłanie na Syberię. Fasola oczywiście przede wszystkim była wykorzystywana w kuchni, zarówno na dworach szlacheckich, jak i w chłopskich domach. Szczególne znaczenie miała podczas Wigilii i świąt narodowych, gdy dodawano ją do barszczu i tym samym spożywanie świątecznej potrawy stało się okazją do podtrzymywania ducha polskości.